dwadzieścia pięć do dwudziestu i trzy do zera. Mały finał wygrywa reprezentacja Uniwersytetu Rzeszowskiego, zdobywając tym samym brązowy medal Akademickich Mistrzostw Polski.
Nazywam się Jakub Peszko, reprezentuję barwy A Z S Uniwersytetu Rzeszowskiego. Eee, jeśli chodzi o podsumowanie turnieju, jesteśmy zadowoleni z tego miejsca, bo jest to brązowy medal w ogólnej klasyfikacji oraz złoty w typie uniwersytetu. Eee, myślę, że cała drużyna jest, e, jest zadowolona z tego wyniku i, i wracamy na to podium w tej ogólnej klasyfikacji po trzech latach, bo ostatnio chyba w Katowicach zdobyliśmy złoto, z tego co pamiętam. E, także na pewno jest to jakaś, e, jakaś miła, miła dla nas, miłe wyróżnienie. E, mam nadzieję, że dzięki temu uda nam się uzyskać stypendium na uczelni. E, dla mnie osobiście to jest taka fajna odskocznia, zawsze te Akademickie Mistrzostwa Polski od tej siatkówki ligowej, bo tutaj jest zawsze fajna atmosfera, dużo studentów, dużo siatkarzy z całej Polski, każdy się z każdym gdzieś tam kojarzy i jest, i jest czas na nagranie, na spotkanie, także naprawdę fajny turniej, super organizacja i, i oby w Krakowie często gościły Akademickie Mistrzostwa Polski.
Sebastian Sobczak, jestem reprezentantem Uniwersytetu Łódzkiego. Zajęliśmy czwarte miejsce na tych na finałach Akademickich Mistrzostw Polski. Uważam, że jest to dobry występ w naszym wykonaniu. Już od dawna Uniwersytet Łódzki nie był w strefie medalowej, dlatego uważam nasz występ za naprawdę udany. Ogólnie, jeśli chodzi o organizację Kraków, bardzo fajnie, że właśnie w Krakowie zostały zorganizowane finały. Bardzo ładne miasto, można było przy okazji pozwiedzać. Atmosfera myślę, że była bardzo fajna, bardzo fajnie zorganizowany turniej. Cieszę się, że mogliśmy tutaj wystąpić i, i cieszymy się oczywiście z czwartego miejsca.